Najważniejsza jest praktyka. Postarajcie się o wyraźniejsze określenie różnicy między sferą duchową i intelektualną. Weźmy na przykład pomarańcz. Płaszczyzna intelektualna pozwala nam się dowiedzieć o niej wielu rzeczy. Z jakiego kraju pochodzi, jakie były jej dzieje, ile waży, jaki ma kształt, jakie ma właściwości, jakie pierwiastki chemiczne ją tworzą, jak różne może mieć zastosowania, a nawet jaka jest jej symbolika. Być może, że na ten temat w szkole dla wtajemniczonych niczego się nie dowiecie. Nauczycie się natomiast tego, co istotne. Kosztować pomarańcz. Na tym polega sfera duchowa. Nie gromadzić jak najwięcej wiedzy teoretycznej, lecz konsumować pomarańcz, czyli praktykować. Jest to trudniejsze i wymaga wysiłku, ale tylko w ten sposób człowiek może się przeobrażać. Nie ulega wątpliwości, że dowiadywanie się o tym, jak ludzie od stuleci i tysiącleci dokładali starań, aby odkrywać tajemnice wszechświata i zbliżać się do tego, co Boże, może być interesujące, a nawet przydatne, ale to nie wystarcza. Religie i systemy filozoficzne mówią jedynie o naszym dążeniu do boskości, naszej wspaniałości oraz samodoskonaleniu, natomiast osiągnięcie tych ideałów wymaga podjęcia wysiłków. Nie naśladujcie tych wszystkich, którzy spieszą na uczone wykłady o mądrości i wiedzy dawnych wtajemniczonych, a jednocześnie nie zauważają, że sami są mali i słabi, że nie odgrywają żadnej liczącej się roli oraz że są niezdolni prowadzić rozsądne życie. To po prostu śmieszne i nie ma nic wspólnego z życiem duchowym.